Witam serdecznie wszystkich Państwa. Spotykamy się dzisiaj, aby oddać hołd siódmą rocznicę katastrofy pod Smoleńskiem, w którym zginęło 96 naszych rodaków, delegatów na obchody 70. rocznicy katyńskiej. Bardzo proszę pana Krystiana Dębickiego o odczytanie apelu pamięci.
Pododdział baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Apel pamięci ku czci ofiar tragedii lotniczej pod Smoleńskiem 10 kwietnia 2010 roku. Rodacy, Sądeczanie. Dziś w siódmą rocznicę tragedii lotniczej pod Smoleńskiem stajemy do apelu, by oddać hołd ofiarom lotu 10 kwietnia 2010 roku. Na pokładzie rządowego samolotu udającego się na miejsce katyńskiej kaźni znalazł się kwiat politycznej, intelektualnej, kulturalnej i wojskowej elity narodu polskiego na czele z parą prezydencką Lechem i Marią Kaczyńskimi oraz ostatnim prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie, panem Ryszardem Kaczorowskim. Tragedia smoleńska była wstrząsem, jakiego nigdy nie doświadczyło żadne współczesne państwo. Traumą, której rana nieprędko się zabliźni. Rotmistrz Józef Czapski powiedział kiedyś znamienne i, jak pokazał czas, prorocze słowa. Wszyscy tworzymy ten łańcuch niewidzialny, którego ostatnim ogniwem jest Katyń. 10 kwietnia 2010 roku historia wykuła jeszcze jedno ogniwo i zamknęła łańcuch. Bo tych, których zamordowano 77 lat temu i tych, którzy oddali swe życie w służbie Rzeczypospolitej, udając się z pielgrzymką na miejsce największej żołnierskiej mogiły, łączyło jedno credo, jedno wyznanie. Nic dla siebie, wszystko dla Polski. Głęboko wierzę w to, że pan prezydent Lech Kaczyński, pan prezydent Ryszard Kaczorowski, generał Franciszek Gągor i wszyscy pozostali uczestnicy tego tragicznego lotu odchodzili do domu pana pośród szpaleru ponad 21 tysięcy katyńskich oficerów, którzy oddawali im swój ostatni salut. Spełnili swe życie ofiarą, podobnie jak tamci oficerowie, którym wymarzyła się Polska silna, niezawisła, praworządna, a nade wszystko sprawiedliwa. Wzywam was, prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej Lechu Kaczyński, honorowy obywatelu Nowego Sącza, Mario Kaczyńska, małżonko prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ostatni prezydencie Rzeczypospolitej na uchodźstwie Ryszardzie Kaczorowski, honorowy obywatelu Nowego Sącza, generale Franciszku Gągor, synu sądeckiej ziemi. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć!
Wzywam was, Joanno Agacka-Indecka, Ewo Bąkowska, generale Andrzeju Błasik, Krystyno Bochenek, Anno Mario Borowska, Bartoszu Borowski, generale Tadeuszu Buk, arcybiskupie generale Mironie Chodakowski, Czesławie Cywiński, Leszku Deptuła, podpułkowniku Zbigniewie Dębski, Grzegorzu Dolniak, Katarzyno Doraczyńska, Edwardzie Duchnowski, Aleksandrze Fedorowicz, Janino Fetlińska, Jarosławie Florczak, Arturze Francuz, Grażyno Gęsicka, generale Kazimierzu Gilarski, Przemysławie Gosiewski, księże Bronisławie Gostomski, Mariuszu Handzlik, księże Romanie Indrzejczyk, Pawle Janeczek, Dariuszu Jankowski, Izabelo Jarugo-Nowacka, księże Józefie Joniec, Sebastianie Karpiniuk, wiceadmirale Andrzeju Karweta, Mariuszu Kazana, Januszu Kochanowski, generale Stanisławie Komornicki, Stanisławie Jerzy Komorowski, Pawle Krajewski, Andrzeju Kremer, księże Zdzisławie Król, Januszu Krupski, Januszu Kurtyka, księże Andrzeju Kwaśnik, generale Bronisławie Kwiatkowski, Wojciechu Lubiński, Tadeuszu Lutoborski, Barbaro Mamińska, Zenonie Mamontowicz-Łojek, Stefanie Melak, Tomaszu Merta, Stanisławie Mikke, Aleksandro Natalio Świat, Janino Natusiewicz-Mirer, Piotrze Nosek, Piotrze Nurowski, Bronisławo Orawiec-Lofler, księże podpułkowniku Janie Osiński, księże podpułkowniku Adamie Pilch, Katarzyno Piskorska, Macieju Płażyński, biskupie generale Tadeuszu Płoski, generale Włodzimierzu Potasiński, Andrzeju Przewoźnik, Krzysztofie Putro, Ryszardzie Rumianek, Arkadiuszu Rybicki, Andrzeju Syriuszu Skąpski, Wojciechu Sewerynie, Sławomirze Skrzypek, Leszku Solski, Władysławie Stasiak, Jacku Surówka, Aleksandrze Szczygło, Jerzy Szmajdziński, Jolanto Szymanek-Deresz, Izabelo Tomaszewska, Marku Uleryk, Anno Walentynowicz, Tereso Walewska-Przyjałkowska, Zbigniewie Wasserman, Wiesławie Woda, Edwardzie Wojtas, Pawle Wypych, Stanisławie Zając, Januszu Zakrzeński, Gabrielo Zych, Dariuszu Michałowski, Arkadiuszu Protasiuk, Robercie Grzywna, Andrzeju Michalak, Arturze Ziętek, Barbaro Maciejczyk, Natalio Januszko, Justyno Moniuszko, Agnieszko Pogródko-Więcławek. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich was, Polacy, którzyście przelewali krew za wolność, całość i niezawisłość naszej ojczyzny. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci! Baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdział chodź! Do salwy honorowej trzeba! Ładuj! Salwą! Hał! Salwą! Hał! Salwą! Hał! Pododdział chodź!
Polecajmy tych wszystkich, którzy ponieśli śmierć, myślę, że można mówić męczeńską, 10 kwietnia przed 7 laty. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś grzechy wszystkich ludzi, zmiłuj się nad nimi, zmiłuj się nad nimi. Chryste, który przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś utracone życie wieczne, zmiłuj się nad nimi. Panie, który przez swoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nimi. Módlmy się tak, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boże, Stwórcu i Odkupicielu wszystkich ludzi, udziel zmarłym sługom i służebnicom Twoim odpuszczenia wszystkich grzechów. Niechaj przez nasze pobożne modlitwy dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.